Very much. It's a great pleasure to have President Nawrocki with us of Poland. He did a good job with that, right? Gave me a little different pronunciation. I said, I want to get it perfect. I want, did I get it right? Yeah.
Tak jest! Mamy wielki sukces prezydenta R P Karola Nawrockiego, który spotkał się w środę z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem. Szef M S Z Radosław Sikorski musi być w szoku, bo nawet premier Donald Tusk pochwalił to, co stało się w Białym Domu. Nawet Donald Tusk musiał to zrobić. Polska opinia publiczna jest zgodna. W Białym Domu Karolowi Nawrockiemu w pierwszej swojej zagranicznej wizycie poszło znakomicie. Brawa dla pana prezydenta. Mamy ważną deklarację ze strony Stanów Zjednoczonych, choć próbowano sypać piach w tryby i o tym wszystkim w tym podsumowaniu tej dzisiejszej wizyty prezydenta Karola Nawrockiego na kanale Analiza Polityczna. Zapraszam, zostańcie do samego końca. Powiem też, co się wydarzyło, bo prezydent Donald Trump skrytykował mocno jednego z polskich dziennikarzy. Jedziemy z tym tematem. Zostawcie tylko proszę łapkę w górę, dajcie komentarz dla zasięgu, wyraźcie swoją opinię na temat tego, co się wydarzyło dziś w Białym Domu i jeżeli możecie, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie każdego dnia dla Was, nawet wieczorami, omawiamy polską politykę. I jedziemy, szanowni państwo, z Donaldem Trumpem, z prezydentem R P Karolem Nawrockim. Pamiętacie, jaka była atmosfera tuż przed tą wizytą? Nawet wy, widzowie kanału Analiza Polityczna, prosiliście o to, żeby się odnieść do tego, co spekulowała stacja T V N dwadzieścia cztery na temat tej wizyty. No co to będzie, jak prezydent R P Karol Nawrocki pojawi się w Białym Domu, będą rozmowy z Donaldem Trumpem w gabinecie owalnym, a później dowiemy się, że na przykład Stany Zjednoczone wycofują swoje oddziały, swoich żołnierzy z terenów Polski, albo Stany Zjednoczone nie będą dłużej chciały nas wspierać. Co to będzie? O, wróci Nawrocki z porażką. Szef M S Z Radosław Sikorski, który sobie zrobił równoległą wizytę do wizyty Karola Nawrockiego w Stanach Zjednoczonych, pouczał, chciał dawać jakieś notatki, instrukcje do rozmów z Donaldem Trumpem. Sam poleciał do Stanów, zbyt wiele nie osiągnął, natomiast Nawrocki osiągnął i już o tym mówimy. Najważniejsza rzecz, która się wydarzyła w Białym Domu, moi drodzy. Stany Zjednoczone, co zapowiedział prezydent Donald Trump, nie wycofają swoich misji, swoich wojsk, swoich żołnierzy z Polski. Brawo! To jest ważna deklaracja Donalda Trumpa, ale mało tego.
T V N się zastanowiło, co będzie, jeśli U S A się wycofają z Polski. Sikorski też spekulował, haha, co to będzie? Tymczasem prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump mówi wprost: gdy Polska będzie tego potrzebowała, możemy nawet zwiększyć naszą misję. No brawo, tego oczekiwaliśmy, tego potrzebowaliśmy, tego też potrzebował politycznie prezydent Karol Nawrocki, który wróci naprawdę na tarczy ze Stanów Zjednoczonych przez Watykan, przez spotkanie z papieżem Leonem, wróci do Polski i naprawdę będzie miał się czym pochwalić. Okazuje się, że decyzja Polaków, ponad dziesięć milionów Polaków, którzy pierwszego czerwca postawili w wyborach prezydenckich na Karola Nawrockiego, była dobra, bo czy podobny sukces mógłby odnieść w, wa-, w, w Waszyngtonie na spotkaniu z Donaldem Trumpem Rafał Trzaskowski? No myślę, że nie. Trump przywitał Karola Nawrockiego jak bliskiego współpracownika. Przywitał go, powitał go jak przyjaciela. Pokaz myśliwców. Specjalnie na cześć polskiego prezydenta. Yy, nocleg, gościnność w Blair House, tam gdzie największe koronowane głowy, najważniejsi politycy, którzy przyjeżdżają na spotkania z prezydentami Stanów Zjednoczonych, nocowali na przestrzeni dekad ostatnich. I to wszystko Karol Nawrocki przeżył, zdobył shaking hand z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Nie dał się tutaj Karol Nawrocki. Wiecie, jak często prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump potrafi między innymi tym prezydentem Francji Emmanuelem Macronem tam nawywijać, tak ostro trzymać za grabę. Karol Nawrocki, jak równy z równych, uścisnął dłoń. Możemy być dumni z takich obrazków, to są wspaniałe obrazki. I wreszcie gabinet owalny. Spotkanie z dziennikarzami i Donald Trump mówi, że Karol Nawrocki odniósł wielki sukces i staje się w Polsce coraz bardziej popularnym politykiem. Zobaczcie, jak dobrze został prezydent Stanów Zjednoczonych zbriefowany przed tym spotkaniem, jak oni dobrze w Stanach Zjednoczonych wiedzą, jaka jest sytuacja w Polsce, że widzą to, że Karol Nawrocki odnosi sukcesy, widzą to, że Karol Nawrocki jest popularny. Czy uważacie, że nie widzą tego, co robi Donald Tusk? Co zrobił Radosław Sikorski? Jak, jaki żenujący spektakl odegrał szef polskiego M S Z, wicepremier, tą swoją równoległą wizytą do Karola Nawrockiego w Stanach Zjednoczonych? Oni to wszystko wiedzą, oni to wszystko mają zaraportowane. Ja powiem wam więcej, między innymi takiego, a innego, a nie innego ambasadora Stanów Zjednoczonych w Polsce wybrał Donald Trump po to, żeby ten człowiek mógł bronić Polski. Między innymi ten ambasador żydowskiego pochodzenia bronił Polski po tym ataku kibiców, do którego doszło w Izraelu. Tak działa administracja, która chce współpracować z dobrym krajem. Administracja przyjazna. Brawa, wielka, wielkie brawa, szanowni państwo.
I miałem wspomnieć o tym, co się też wydarzyło w kontekście polskiego dziennikarza. Marek Wakulski, ten sam gość, który, szanowni państwo, doprowadził do tej awantury swoimi pytaniami w lutym, kiedy Trump spotkał się z Zełenskim, zapytał Donalda Trumpa, czy to nie jest tak, że on za mało pomaga Ukrainie, za mało się angażuje w pomoc dla Ukrainy. No i pan prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump stwierdził, że chyba powinien pan dziennikarz zmienić zawód. Daj tam, panie, spokój. Moi drodzy, nawet premier Donald Tusk musiał pochwalić to, co się wydarzyło w Białym Domu. Ja nie wiem, jak oni to tam przeżyją po tej stronie lewicowo-liberalnej. Co ci silni razem, jak, jaką oni narrację sobie obiorą. Widziałem takie zdjęcie prześmiewcze już Radosława Sikorskiego, taki jest wykrzywiany, takie tego, taka, taka specjalnie klatka zrobiona i był podpis Zygfryd Czaban, takie konto na X-ie. Co, zły dzień? <laughs> No rzeczywiście to musi być dla Sikorskiego zły dzień, bo oni liczyli, że Nawrocki tam polegnie. Oni liczyli, że Nawrocki niczego dobrego nie osiągnie. Oni liczyli, że to wszystko będzie po prostu wielka porażka. A tymczasem no nawet zdziwienie jest, bo prezydent Polski Karol Nawrocki rozmawiał z Donaldem Trumpem w języku angielskim. No ludzie, to wyście tego nie wiedzieli, że Karol Nawrocki zna język angielski. No nie, bo on był tak właśnie przedstawiany w kampanii yy, wyborczej jako taki, o tam tłuman, tam kibic, tam w ogóle i tak dalej. A okazuje się, że nie. I powtórzę to. Dobrze Polacy wybrali, bo Rafał Trzaskowski nie miałby po takiego powitania w Waszyngtonie, Rafał Trzaskowski nie odniósłby tego sukcesu. Dla Rafała Trzaskowskiego Donald Trump nie zrobiłby całego tego przedstawienia i tak bardzo by go nie chwalił. I na koniec, dziś robiłem przegląd prasy, szanowni państwo, rano z wami i czytałem wam porady byłego prezydenta Bronisława Komorowskiego, który mówił, no żeby tylko, no my jesteśmy wielkim, poważnym krajem, wielkim państwem, no mam nadzieję, że Karol Nawrocki nie będzie tam słodził i się podlizywał do Donalda Trumpa. A tymczasem okazuje się, że to Donald Trump naszego prezydenta chwalił i mu słodził. I brawa za to. Czekamy na pana prezydenta, na jego powrót do Polski i czekam, moi drodzy, na te komentarze. A każdy, kto jest tutaj dzisiaj, przed godziną dwunastą w czwartek, tego zapraszam, czwartek, dwunasta. Live na żywo kanału Analiza Polityczna, czyli jutro pan poseł Andrzej Śliwka będzie na żywo dla was to komentował. Zobaczmy się na analizie. Do zobaczenia.